Cześć Wam wszystkim i witam w kolejnym odcinku na kanale 50 na pół. Dzisiaj jestem z Natalią.
Cześć!
Temat dzisiejszego filmu nie są Stany Zjednoczone, jest to o książce. Książce, której wydałam wszystkie nasze przygody, fuck-upy po drodze.
Zmagania od pomysłu do gotowej książki.
O tą książkę chodzi w ogóle, jeśli się ktokolwiek zastanawia, o czym ten film jest. Dobra.
Moja droga. <laughs>
Natalia. Natalia jest moją asystentką. Nie wiem jak to jest. W sumie jakby zatrudniłam się jako asystentka.
Ja też nie wiem. Od tego się zaczęło.
Nagrywam ten film właśnie z Tobą, Natalia, ponieważ byłaś przez ten cały proces ze mną. Project management było między nami, ale bardziej na Twojej głowie.
Cały generalnie proces self-publishingu, bo wydałyśmy to bez żadnego wydawnictwa.
Dużo Ci dałam na głowę.
Pamiętam, że kiedyś miałyśmy calla i ty powiedziałaś taka zasmucona trochę, że kurde Natalia, ja chyba nie dam rady sama tego wszystkiego zrobić, więc jakiegoś chyba chciałaś wtedy copywritera. Kurde, przecież ja się tym zajmuję, może zrobimy to razem.
Może zacznijmy od początku. Zaczęło się od tego. Pomysł na tą książeczkę wziął się z powodów Gonkonu, czyli event, który odbył się w 2019 roku. YouTuberzy mieli takie wystawy. Ja zdecydowałam na moją wystawę zrobić taki pokoik z wrednymi komentarzami od kobiet do kobiet.
Pamiętam, że zrobiliśmy to bardzo szybko. Od jakby samego pomysłu do Gonkonu było właśnie z 1,5 tygodnia.
Pomysł był wcześniej. Znaczy on tak chodzi mi po głowie, ale pomyślałam sobie, że to w sumie nie jest wystawa, jeśli to jest książka i chciałam na coś innego wpaść, ale ostatecznie strasznie cieszę się, że przy tym zostałam, bo te komentarze w pisanej formie w książce są jakieś takie bardziej in your face.
Mhm, tak. Przy okazji cała wystawa była taka bardzo kontrastowa, nie? Że ten pokój był zaciemniony, tam były lampki, był fotel, generalnie miało tam być przytulnie. I do tego...
Mieliśmy takie zasłony jak w jakiejś bogatej bibliotece.
Aha.
Klimat takiego spokoju, będę się tu uczyć czy coś.
A z głośników jeszcze wydobywał się taki ciepły, kobiecy, przyjemny głos Niszki, która czytała te wszystkie negatywne komentarze.
Pozdrawiamy. Komentarze, które pokazują presję, którą kobiety wywierają na siebie nawzajem. Myślałam, że to kurwa facet. Szukamy.
XD.
Jest tak piękna kobieta, że nie rozumiem, po co te kombinacje. Przepięknie wyglądałaś w swoich długich lokach. Nie wiem, mi się wydaje, że jak się wchodzi w takie tematy, na przykład jak się tłumaczy jakiemuś chłopakowi, jak to jest być dziewczyną, ta osoba musi ci uwierzyć na słowo, więc myślałam, że w dobie internetu to po prostu można robić screenshoty tych rozmów, komentarzy i pokazać, z czym się stykają kobiety w relacjach damsko-damskich. Tak, pierwsza wersja miała tylko komentarze, więc musieliśmy zebrać komentarze od różnych twórców w internecie, znaleźć graficzkę Gosia Stoliński, pozdrawiamy, która nam złoży to i wydrukować tam w ciągu 1,5 tygodnia. I z tego wyszła ta właśnie malutka książeczka. I po zainteresowaniu postanowiłam, że hej, robię szerszą książkę na ten temat.
Po pierwsze, że jestem kobietą i znam realia kobiet. Było mi łatwiej zrobić coś z perspektywy kobiet niż z perspektywy mężczyzny, ale też bardzo chciałam się skupić na relacjach damsko-damskich, ponieważ uważam, że to jest ważne, żebyśmy sami zadbali o to i dali przykład, jak chcemy, żeby nas traktowano.
Ja to rozumiem też w taki sposób, że często te komentarze to są takie oczekiwania względem kobiet, jakaś taka presja i one są pod taką osłoną bycia miłym i bycia taką ciocią dobrą radą. Chcę dla ciebie dobrze, ale coś tam, zrób coś z włosami. Ten temat jest mi bliski, teraz jakby coraz bardziej, bo trochę bardziej działam w internecie. Wcześniej bardziej w takiej wersji osobistej, gdzie przed 30 mam wrażenie, że zaczynają się takie rodzinne rozmowy, które sugerują to, że powinnam myśleć już o ślubie albo powinnam myśleć o dzieciach. Wiem, że to są pytania w dobrej wierze od mojej rodziny, ale one wciąż nakładają na mnie taką presję, że ja powinnam w jakimś konkretnym wieku zrobić coś konkretnego. Drugi powód to jest też to, że ja jakby wychodzę z takiego założenia w życiu, że jeśli ktoś robi coś, co nie szkodzi drugiej osobie i nie krzywdzi nikogo, to jakby niech to robi. Dlatego mnie zawsze fascynuje i zawsze mnie interesuje, dlaczego ludzie czują taką straszną potrzebę komentowania, oceniania. Samo to pokazanie tych komentarzy w formie książki na papierze jest taką formą w ogóle zwrócenia uwagi na to, w jaki sposób kobiety ze sobą rozmawiają.
Dużo rozkmin było, na przykład słowo siostrzeństwo, które po angielsku funkcjonuje, sisterhood, i ma swoje znaczenie. Po polsku jest braterstwo, ale nie ma siostrzeństwa, nie ma jakby takiego skupienia się w ten sam sposób na dobre relacje między kobietami. Chciałam, żebyśmy myśleli o tym częściej, że hej, kurde, może mi się to nie podoba, ale czy naprawdę muszę powiedzieć tej osobie, może jej się to kurde podoba. Co mam się w czyjeś życie tegować?
Wtrącać.
Wtrącać, no. Tytuł książki wziął się z tego, tak.
Z tego komentarza w sumie, który tam się znalazł,
Osobiście uważam, nie obraź się, ale nie jesteś zbyt ładna. Masz okropny gust w doborze strojów, nie do swojej figury. Jesteś dobra w robieniu makijażu innym raczej. 57 polubień.
bardzo wiele komentarzy zaczyna się od słów zwykle nie krytykuję, ale...
Nie obraź się, ale...
Taki disclaimer, o nie obraź się, ale będziesz obrażony.
To nie jest książka pisana przeze mnie. To jest książka, która jest skład takich esejów i wywiadów z osobami, twórczyniami w internecie i nie tylko, też są psycholożki, socjolożki, jest historyczka jedna i psycholog, bo tu nie są tylko kobiety. Jak one się stykają właśnie z takimi komentarzami, jak one to odczuwają. Chcieliśmy, żeby były tu różne wypowiedzi z różnych takiego walks of life, czyli z różnych dziedzin, na przykład mama, psycholog, Ewa Red Lipstick Monsters Beauty, Kasia Gandor z popularno-naukowych, Billy Sparrows, żeby po prostu Były różne doświadczenia. To dla mnie było ważne w tej książce, żeby złapać taki moment w czasie i opisać właśnie relacje damskie poprzez różne doświadczenia. Pierwszą osobą, którą współpracowaliśmy, to była Gosia Stolińska. Przy pierwszej edycji musieliśmy znaleźć graficzkę i zapostowałam na Instagramie. Kilka osób się odezwało, ale coś tam w Gosi wydawało się to.
Tak.
Zrobiła to chyba ten projekt chyba w 2-3 dni, czy jakoś tak.
Bardzo szybko i chyba bardzo jakby to też w jej gusta tak się wpasowało.
Bo bardzo chcieliśmy, żeby pierwsza edycja była jak tomek poezji i Gosia nailed it. Nie wiem, jak to powiedzieć. Hit the nail on the head. Uderzyła gwoźdź w głowę. Skoro jest to książka wywiadów i esejów, zaczęło się od dobierania osób. 20 osób wzięło udział w książce. Jak wspominałam, dobieraliśmy osoby, próbując znaleźć taki szeroki wybór doświadczeń w internecie.
Eksperci, czyli wszystkie osoby, które mają jakąś tam wiedzę teoretyczną wokół tak szeroko bardzo tego tematu i twórczynie, tak.
Twórczyni.
Twórczynie, które się albo są odbiorczyniami takich komentarzy, albo po prostu mają jakieś doświadczenia, przemyślenia.
Znaczy chyba wszystkie były odbiorcami, chyba nie było nikogo, kto nie dostał, tak.
No tak, kto nie był. No. Większość wywiadów, które przeprowadziłyśmy, była nagrana. Ja musiałam <laughs> zrobić transkrypcję tego, co było najbardziej mozolnym i wkurzającym procesem. Na tak godzinne nagranie to były ze 2-3 godziny klepania po prostu w klawiaturze. Jest bardzo dużo programów do transkrypcji, ale ja znalazłam tylko jeden, który wykrywał język polski i wykrywał go na tyle słabo, że ja i tak musiałam jakby słuchać tych nagrań. Później już w ogóle zarzuciłam to i chyba szybciej jednak sama transkrybowałam. Po transkrypcji trzeba było zrobić taką wstępną redakcję, żeby trochę wygładzić to. I później była wysyłka do profesjonalnej redakcji, która przeplatała się z wysyłką <laughs> tekstów do autoryzacji do twórczyń. No i w międzyczasie trzeba było jeszcze wszystkie te teksty wkopiować do pliku dla Gosi, naszej graficzki, która to już wrzucała do składu jakby. Tak przez miesiąc albo dwa codziennie się stresowałam, czy na pewno kopiuję poprawny plik, czy nie jakiś stary sprzed redakcji i jakby miałam tyle plików na komputerze. Już nie wiedziałam jakby jak się nazywam.
Mamy już zautoryzowane teksty i teraz trzeba to ułożyć w książce. Co się wydaje proste dla osoby, która wie nic o układaniu książki, czyli ja i ty.
Proste. I ja. <laughs>
Myśleliśmy, że okej, mamy już te wszystkie teksty, ktoś weźmie, skopiuje i włoży do dokumentu, wybierze jakąś czcionkę i bla, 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 mamy książkę.
Koniec. Miałyśmy ambitny plan, żeby odpalić wszystko 8 marca na Dzień Kobiet. Szybko dość Zauważyłyśmy, że nie ma opcji, żeby w ogóle to wystartowało.
Ponieważ w tym układaniu książki występują po prostu błędy. Jest jakaś taka reguła, że na przykład jeśli zwisa ci słowo, ostatnie słowo akapitu, to ono nie może być krótsze niż ta spacja początku akapitu. Na przykład takie rzeczy nagle się uczysz. No.
Albo musieliśmy dopisywać na przykład jedną linijkę tekstu, żeby akapit kończył się jakby na końcu strony, a nie na początku kolejnej strony. Nie wiedziałam, że istnieją takie problemy. <laughs>
To był chyba nasz pierwszy taki moment, że hej, my się nie wyrobimy, bo musimy jeszcze zrobić stronę i jeszcze dodać jakiś merchandise.
Obmyślić w ogóle i zaplanować całą strategię. Nie mówiłaś u siebie za bardzo o tej książce, nie? Więc to nie było tak, że budowałyśmy jakoś przez kilka miesięcy napięcie przed premierą tej książki, tylko w zasadzie dopiero pod koniec, jak już wszystko było gotowe, to zaczynałyśmy o tym mówić.
Jedna z takich dużych rzeczy, która wyszła z wielkim zaskoczeniem 2 dni przed premierą, i tu chodzi o środa w nocy, nie jakaś środa początek dnia.
Miałyśmy już prawie zatwierdzoną okładkę i Gosia miała tylko nanieść jakieś tam kilka naszych uwag. I nagle Gosia wraca wieczorem.
Z nową okładką.
Tak.
Totalnie inną okładką. Podczas kiedy my zaczęliśmy wszystko inne robić pod tą pierwszą okładkę, czyli strona, piny, wszystko ruszyliśmy pod tą pierwszą okładkę. I nagle Gosia wchodzi z tą zmianą i my tak...
Co?
Miałam takie, ona chyba ma rację, ale bardzo bym nie chciała, żeby miała rację w tej chwili. Nie chcę wszystko zmieniać, jakby rozpierdalać, bo mamy 2 dni, żeby to spiąć. Musimy wrócić do Tomka, który robi nam stronę i powiedzieć mu, hej, jednak zmieniamy. Nie wiem, czy możecie sobie to w ogóle sobie wyobrazić. 2 dni do premiery, wszystko jest jakby ustalone, a nagle zmieniamy cały koncept wyglądu tego. I
Ja już w ogóle leżałam w łóżku, <laughs> ja prawie zasypiałam. Co? Nie. <laughs> Obudziłam się następnego dnia rano i popatrzyłam na to i wtedy tak poczułam, że kurde, to ma sens.
tak dużo pracowaliśmy wtedy, te wieczory były dla mnie święte. Jak ja się już tak wyłączyłam, pamiętam, że dostałam tą okładkę i miałam takie I'm not gonna deal with this right now. Patrzcie, mam nową okładkę i jestem bardzo zadowolona z tego. Zakładam, że inni nie. Przepraszamy, Tomku. Czemu w ogóle ta okładka? Dla mnie to akurat asterisk, gwiazdka.
Gwiazdka?
Więc gwiazdka jest symbolem w tekście, jak jest jakaś adnotacja.
Adnotacja.
Więc serce z adnotacją było dla mnie w punkt. W punkt. That's hitting the nail on the head. W punkt.
A, punkt. Coś miłego, ale To tak jak w reklamach są, że 95% zachwyconych kobiet, a później jest gwiazdka, przebadano na 100 osobach <laughs> w całej Polsce.
Ale Tak. Podoba mi się rażący ten kolor. Jednocześnie ciepły i rażący, bo jest czerwony. Czerwony jest taki kolor, który się kojarzy z czymś może złym i to też dla mnie było takie istotne w tym.
Mało książek ma taki kolor okładki.
Cały ten kolor, nie powiedzieli, zapomnieliśmy o tym. Tu jest taki fuck up. Wybraliśmy kolor ten. On był pierwszą rzecz, którą wybraliśmy tak graficznie Gosią. Wysłała mi różne asortymenty papieru do wybrania i wybrałam papier, który był właśnie tego koloru. Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy była zmiana w okładce, tak powiedzmy 3 dni wcześniej, drukarnia wróciła do nas z informacją, że nie ma tego papieru.
I że tego papieru w ogóle już nie ma u producenta i nie można go znikąd zamówić.
Totalnie wycofany papier, co dla mnie brzmi jak koniec projektu. Weszła mi taka straszna panika.
Generalnie problem też był taki, że nie na każdy papier można było nadrukować ten róż i ten pomarańcz, że na inne papiery jakby w kolorze takiego różu pomarańcz by w ogóle nie wyszedł, więc taki bordo, no ciemny róż, bordo, taka malina jakaś.
Róż to jest dla Ciebie? To jest dla mnie takie bordo. No. Znaczy, on się nazywał tak naprawdę ten papier ketchup, ale jest taki barbecue ketchup.
Tak, tak. No.
W międzyczasie, czy trzeba się cofnąć, trzeba założyć sklep. Miałam działalność gospodarczą w Japonii, ponieważ mieszkałam w Japonii 8 lat i sobie myślałam, okej, to będę to robić przez japońską działalność, bo why not? Makes sense. Że spoko.
Znowu okazało się <laughs> jakiś tydzień przed.
Można by tak było zrobić, gdybym zaczęła ten cały proces w styczniu, bo żeby zapisać się na jakieś serwisy, których można przelewać pieniądze czy płacić kartami, jeśli się jest firmą zagraniczną, to ten proces zajmuje
Kilka miesięcy czy kilka tygodni?
kilka miesięcy chyba, a w przypadku polskiej firmy to zajmuje 2 dni.
Parę
Nie mieliśmy kilka miesięcy, nawet z naszym przekładaniem, więc nagle wchodziło założenie firmy w Polsce dla mnie, nauczenia się bardzo szybko, jakie są różnice. Tu naprawdę wchodzi bardzo dużo elementów, których nikogo nie zaciekawią. Jak się jest obywatelem Ameryki, to do jakiegoś stopnia cię te podatki dotyczą całe życie, nieważne gdzie mieszkasz. To jest wielkie sproszczenie, ta sytuacja jest dużo bardziej skomplikowana, ale to trzeba było brać pod uwagę, więc nie było takie, że hej, jestem Japończykiem, zakładam firmę w Polsce i tylko te polskie podatki mnie będą teraz obowiązać. Trzeba było brać pod uwagę całą tą taką, jak to jeszcze mnie dotyczy w Stanach i też do jakiegoś stopnia w Japonii. Miałam dużo żalu. <laughs> Miałam dużo żalu do systemu podatkowego w tamtym okresie.
W ogóle przy założeniu firmy w Polsce w tym pierwszym tygodniu trzeba tyle rzeczy zrobić. Masz tak chyba z 10 dni, czy jakoś tak, żeby znaleźć księgowego, czy tam, żeby ogłosić księgowego, trzeba się zapisać na VAT.
Księgowego. Aha.
Ja oczywiście nie wiedziałam, ponieważ jak zakładałam firmę w Japonii, nie musiałam żadnych tych rzeczy robić, więc tu też popełniałam <laughs> błędy. Nagle to mnie tak dobiło, że kurczę, muszę to wszystko zrozumieć i wyprostować.
I to jeszcze w kilka dni, gdzie dzieją się jednocześnie jakby pełno rzeczy, nie? I trzeba szybko podejmować decyzje, a tu nagle musimy zrozumieć, czym się różni działalność jednoosobowa od spółki cywilnej, jawnej, jakiejś tam.
Tak. Dużo się nauczyłam, powiem Wam. Dużo się nauczyłam o podatkach. W sumie tak wygląda nasz proces, trochę jak ten film, że jakby rzeczy się działy i nagle kurde, coś się dzieje i teraz musimy przełączyć się do tego. Jest taka jedna rzecz, która mnie trochę bawi w tym momencie. To, że budowanie tej strony było tak skomplikowane dla nas, bo tak patrząc wstecz, to nie było skomplikowane. Osoba, która nam buduje stronę, Tomek, wprost nam powiedział, że też nam zrobi design tej strony, ale ja jakoś tego nie mogłam skumać. Myślałam, że muszę zatrudnić osobną osobę do tego. Nie mogłam się zrozumieć z Tomkiem, bo było za dużo rzeczy, których nagle się działo.
I zajęło nam to tak z tydzień, żeby jakby ogarnąć, co Tomek jest w stanie dla nas zrobić, a był w stanie jakby wszystko zrobić.
Mieliśmy takie drobne problemy, jak na przykład nagle przenoszenie domeny, które dałoby się zrobić, gdyby się miało po prostu taki czysty umysł, ale on był zaburzony tylu tematami, że nagle tak spanikowałam, tak nie dam rady tego zrobić.
Tak.
Żenujące tak patrząc wstecz, ale tak było. Jeśli śledzicie ten cały projekt, to pewnie wiecie, że współpracowaliśmy z studio Bub. Nie chcieliśmy mieć produktów, które po prostu będą zagracać ludziom dom i w ten sposób wybraliśmy te produkty, które wybraliśmy, czyli piny z jakimś tam przekazem. Plakaty. Czemu plakaty? Ponieważ jak widziałam tą okładkę, to to było dla mnie oczywiste, że to musi być plakat. To wygląda jak plakat.
Tak.
No i tą ceramikę. Może dasz radę sięgnąć?
Tak.
Okej, jak trafiliśmy na to, to to mi się tak strasznie spodobało, że musiało to być częścią tego. Po pierwsze, celebruję kobiecość, po drugie, idea tego mi się bardzo spodobała, ponieważ Magda z Boob Studio każdy zestaw ręcznie maluje, każdy jest ciut inaczej, inny. Specjalnie jakbym robi inne kształty tych ciał tutaj. Bardzo się wpasowywało do idei książki.
Tak.
Chcieliśmy podejść do tego całego projektu eko. Nie pomyśleliśmy, że trzeba to po prostu powiedzieć wprost, więc na przykład przypinki dostaliśmy w pierwszej turze wszystkie pakowane w plastiku.
Plastiku.
I co było chyba najśmieszniejsze z tym wszystkim jest, zamówiliśmy ekokartony do prespaków, które przyszły w tak wielkiej ilości folii, że
Tak, zapakowane tak w 10 warstw.
oryginalnie chcieliśmy prespaki zrobić na chrobotku, że książka leży na chrobotku.
Chrobotek to jest w ogóle taki mech, to też jest ekologiczny wypełniacz do paczek.
Kupiliśmy chrobotku, szukając go tam po nocy, po sklepach. Okazuje się, że chrobotek może zjeść karton.
Tak, i może w ogóle zabarwić wszystko i książkę <laughs> między innymi.
Więc byliśmy jakby tak blisko do popełnienia tego błędu, gdybyśmy my nie poszli do akurat jednego tam sklepu, gdzie pan się zaciekawił, do czego jest ten robotek, to poszlibyśmy to i wszyscy dostaliby prespaki z
Z zieloną książką, z jedzonym kartonem.
kartonem. Próby bycia eko, firmy, które naprawdę to dotrzymują. Wielkie gratulacje, podziwiam i się uczę.
Drukowanie w ogóle poszło jakby bardzo gładko. Tam nie było żadnych problemów chyba.
Ale w rozmowach miałaś jakieś problemy, bo nagle...
Tak, w rozmowach. Ja mam chyba jakiś problem z komunikacją z drukarzami, bo za każdym razem, jak próbowałam się czegoś dowiedzieć, jakby nie otrzymywałam pomocy, tylko musiałam przyjść z gotowym, wybranym papierem, z gotową gramaturą, kolorami i wszystkim, na co ja wtedy nie miałam w ogóle odpowiedzi i byłam trochę takim pośrednikiem między drukarniami a Gosią, naszą graficzką, i przekazywałam jakieś informacje, zupełnie nie rozumiejąc <laughs> jakby o czym oni mówią, więc to dla mnie było mega frustrujące. Jakby miałam wrażenie, że mówię w ogóle w innym języku niż oni, ale sam druk poszedł bardzo sprawnie.
Bardzo sprawnie i nawet szybciej niż zakładali, więc dziękujemy. <laughs> Poszliśmy do tej drukarni. Drukarnia w ogóle to było pierwszy taki moment, kiedy widziałam to, nad czym pracowałam przez ostatni rok prawie i to był bardzo fajny moment. Zadowolona? Tak, robi to wielkie wrażenie, tak wreszcie móc dotknąć. Mamy piny z jednej firmy, mamy ceramikę, mamy książki od drukarni, mamy plakaty od tej samej drukarni, a ja miałam wyjazd wtedy tak na 3 dni. Mieliśmy wysłać kurierem ceramikę. Była zmiana adresu. Kurier nie przyjechał. Musimy to wysłać, bo już jesteśmy 2 dni opóźnieni. Musimy albo znaleźć kuriera, który pojedzie przez noc, albo jakieś inne rozwiązanie. Jakby nie ma mowy, że przekładamy to już. Zdecydowaliśmy wysłać to kierowcom autem, ale żeby dotrzeć do tego kierowcy, musieliśmy wysłać zamówiony Bolta czy tam Ubera czy coś takiego. Kierowca pierwszego auta. Widzę w aplikacji, że pojazd się zakończył, więc dzwonię do tego drugiego kierowcy, tam czy otrzymał paczki, mówi, że nie. Ja tak: co? Okazało się, że pan kierowca po prostu zostawił to przed drzwiami, nawet nie w poprawnym miejscu i mówi mi, że zostawił je pod warsztatem. Dzwonię do tego drugiego kierowcy, czy jest tam w ogóle warsztat samochodowy w pobliżu? Nie ma. Co? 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 To była chyba ostatnia taka straszna wpadka, ale tak się stresowałam, ja się w ogóle zaczęłam podczas tych rozmów przebierać, że wskoczę na rower i idę po mieście szukać tej paczki.
Przed przedsprzedażą, te 2 godziny, tak napisałam do Natalii, hej, w sumie gdzie będziesz, bo może przyjadę do ciebie i jakby wypijemy może jakieś winko czy coś. Przyjeżdżam do ciebie i okazało się, że musimy jeszcze zmienić zdjęcie na stronie. Tomek, który nam budował stronę, który był tak bardzo responsive przez ten cały proces, naprawdę szybko odpisywał, szybko załatwiał sprawę, nagle nie odpisuje godzinami. I znowu odłożyliśmy.
I my oczywiście panika.
Ostatecznie rozkminiłam sama, jak to zrobić i okazało się, że miał awarię w domu. Oczywiście takie rzeczy się zdarzają w takich krytycznych momentach.
Tak, <laughs> 5 minut przed.
To nie jest ostatni fuck up. Ciekawe, ilu z Was to zauważyło. Chcieliśmy dodać do każdej książki liścik. Z 5-6 osób sprawdzało ten liścik i nikt nie zauważył, że jest literówka, aż nie doszło do składania presspaków. Chodzę i Natalia tak... Jest błąd. Ja tak.
Który zobaczyła w ogóle Agata, widząc moje nagranie chyba z telefonu, że doszły, <laughs> że odebrałam z drukarni <laughs> te karteczki.
Tak. Dołączasz do rosnącej społeczności, która jest wiadoma tego, zamiast świadoma.
Świadoma.
Więc macie tu...
Możecie sobie dopisać. <laughs>
Ja już byłam na takim punkcie, gdzie nie było opcji, że będziemy to poprawiać i zaakceptowałam to jako taki ludzki błąd i może to być taki artefakt.
Mhm.
Po prostu pozytywnie sobie to obrałam, że tak jest i za 5 lat będę się z tego śmiała.
Tak.
W ogóle Dominik Boss mi powiedział, że trafił na 2 literówki. Nie mówiłam ci?
Tak? No, nie.
Pogodziłam się z tym.
No, okej.
No. Opublikowaliśmy, wypiliśmy to winko, zaczęliśmy gadać i ja tak bardzo nie chciałam sprawdzać nikogo, niczego. Już jakby nie chciałam wiedzieć, czy idzie dobrze, czy idzie źle. Nie miałam siły zaakceptować, że może nie idzie dobrze. Pakujemy z książki, 100 dokładnie, żeby wysłać je do różnych bibliotek oraz...
Poradni psychologiczno-psychiatrycznych i różnych takich podobnych miejsc, w których te książki mogą się przydać.
To jest akcja, którą robimy razem z firmą Boldare. Boldare jest patronem tej akcji i celem tej akcji jest, żeby wysłać książki właśnie do miejsc, w których inaczej by nie trafiły. Mega, mega, mega się cieszę na tą akcję, jak w ogóle Boldare się do nas odezwało. Jak zaczęliśmy rozmawiać, ten pomysł wyszedł, chyba sami zaproponowali i byłam zachwycona tym pomysłem. Jedna z moich obaw była taka, że właśnie ta książka będzie się obracać tylko w gronie osób, którzy interesują się tym tematem, a chcieliśmy właśnie dotrzeć do szerszego grona i w ten sposób możemy. Więc bardzo, bardzo dziękujemy firmie Boldare. Dawajcie nam znać, czy książka jest gdzieś u Was w bibliotece, bo prawdopodobnie w takim razie jest to z akcji z Boldare. Jest jeszcze z naklejką, więc będzie to widać.
Chyba doszliśmy jakby do końca, tylko że to nie jest koniec dla nas, bo cały czas pracujemy, cały czas jest PR. Tu jest też taka wielka nauczka w tym, że przy wielu krokach wydawało się, że skończyliśmy tą najgorszą część, ale nie skończyliśmy.
Nieprawda.
I słyszałam, że na przykład jak się... <laughs> Bardzo dziwna analogia. Kobiety potrafią porodzić znowu, ponieważ zapomina się ten ból. I teraz jak tak patrzę na to wstecz, to tak zapomniałam trochę ten ból. Były takie po prostu dni, kiedy sobie myślę, kurczę, my nie zrobimy tego.
Nie zrobimy tego. Od stycznia tak siedziałyśmy przez 3 miesiące, codziennie prawie, tak do 20, do 21, po kilka godzin dziennie po prostu nad samą książką, a każda z nas jakby ma pracę na cały etat oprócz tego.
Mhm. Taki roller coaster emocji.
Tak.
Ale dajemy radę, żyjemy. Czasami się płacze wieczorami, ale jest okej. No.
No, tak.
Jest tu więcej punktów, więc może zrobimy po prostu część drugą. Tak to się nauczyliśmy w rozmowach z wami, bo było bardzo dużo interakcji na Instagramie. W ogóle bardzo dziękuję wszystkim, którzy wysyłali wiadomości, że w ogóle mi zaufaliście. To było bardzo takie wzruszające i miłe w tym całym takim tworzeniu w internecie. Ta taka, nie wiem, przyjaźń, która się zbudowała.
Mhm.
Dziękujemy za oglądanie. Dajcie nam znać w komentarzach, czy macie jakieś pytania. Podziękujcie Natalii w komentarzach. Serdecznie zapraszam na stronę nieobraźsieale.pl. Wspierajcie. A cały
Ach, to też jest w ogóle <laughs> bardzo ważna rzecz.
zysk z książki idzie na Fundację Kosmos dla dziewczynek. Cieszę się z tego projektu, cieszę się, że się udało, cieszę się, że tylu z Was wspiera. Dziękujemy.
Dziękujemy. Pa!